Potężna modlitwa do Archanioła Michała na pokonanie rozpaczy i strachu. O Panie, Stwórco nieba i ziemi, jesteśmy tutaj, pochylając się w pokorze i duchu błagania. Każde serce, które teraz się modli, niesie swój własny ból, udrękę i strach, stawiając czoła bitwom, które wydają się nie do pokonania. Ileż to razy w milczeniu nosimy te ciężary w naszych piersiach? Prosimy dzisiaj, aby każda osoba słuchająca tych słów pozwoliła sobie odczuć niebiańskie wsparcie i, jeśli czuje ten ból w sercu, napisała w komentarzach, w czym potrzebuje wsparcia Archanioła Michała. Święty Michale, obrońco sprawiedliwych, nieustępliwy wojowniku w walce przeciwko cieniom, które próbują przeniknąć nasze życie, dziś błagamy o Twoją obecność. Niech w tej właśnie chwili oświecisz drogę każdego z nas, odpędzając mroczne siły, które uporczywie próbują wciągnąć nas w otchłań rozpaczy i strachu. Czy już kiedyś czułeś, że ta ciemność się zbliża? Napisz, podziel się swoją intencją, bo każda modlitwa to zapalony płomień na naszej drodze. O Książę Niebieskich Zastępów, prosimy Cię, abyś nas przyjął pod swój święty płaszcz, aby Twoja obecność otoczyła nas jak tarcza, chroniąc nasze serca i umysły przed niewidzialnymi burzami, które nas atakują. Niech każde słowo tej modlitwy stanie się mieczem przeciwko udręce, który rozproszy chmury rozpaczy. Proś teraz, po cichu lub w milczeniu, o to, czego potrzebujesz, aby wzmocnić swojego ducha. Błagamy Cię, święty Michale, abyś umocnił naszą wiarę, abyś pomógł nam widzieć poza wiatrem przeciwności, ponieważ dzięki Twojej obecności nie kroczymy sami. Niech każdy z nas z odwagą idzie naprzód, nawet pośród wątpliwości, mając pewność, że jesteś przy nas, prowadzisz nas, chronisz i inspirujesz, abyśmy szli z mocą i wytrwałością. O chwalebny Archaniele Michale, obrońco i strażniku dusz cierpiących, szukam Cię w głębi duszy, która woła o ochronę w chwili, gdy udręka i strach grożą zniszczeniem wszystkiego, co dobre i czyste. To trudne dni, kiedy świat zdaje się zamykać, a nadzieja zaczyna blednąć. Czuję ciężar swoich bóli i niepewności, ale w tej chwili modlitwy błagam, aby Twoje światło i boska siła były schronieniem dla tych, którzy tutaj szukają wsparcia. Ile razy Twoja dusza czuła się zagubiona, potrzebując ochrony, która wykracza poza ten świat?
Podziel się swoją intencją w komentarzach, bo razem w tej modlitwie zostaniemy wysłuchani. Do Ciebie, święty Michale, błagam, aby Twój płonący miecz oddalił ode mnie i od wszystkich modlących się razem z Tobą teraz siły ciemności, które usiłują zasiać wątpliwości i rozpacz. Niech każda osoba szukająca Twojej ochrony poczuje stanowczy i ciepły dotyk Twojej obecności. Czy potrafisz to dostrzec? To jak niewidzialna, niezachwiana bariera, która teraz Cię otacza, tarcza wzniesiona dzięki łasce niebios. Każdy krok, który stawiamy na tej ścieżce wiary, jest chroniony Twoją siłą, a każde słowo naszej modlitwy wznosi się ku niebu jako świadectwo naszej pobożności. Napisz swoją prośbę z ufnością. Święty Michał okrywa nas swoim płaszczem w tej chwili. Wzmocnij moją wiarę, o święty Michale, i pozwól mi powierzyć Bogu całe moje istnienie. Niech w chwilach, gdy niepewność mnie otacza, będę w stanie pamiętać, że nigdy nie jestem naprawdę sam. Niech siła naszej wiary będzie jak niewzruszona góra, która opiera się wiatrom i burzom, pokazując wszystkim, że dzięki Twojemu wstawiennictwu wszystko jest możliwe. Kiedy poczujesz, że Twoja wiara słabnie, pamiętaj, każda modlitwa to latarnia rozświetlająca serce i rozpraszająca strach, wzmacniająca nasze połączenie z boskością. Pomóż mi, Archaniele Światła, uwolnić więzy emocji, które mnie duszą i nie pozwalają mojemu duchowi dostrzec tego, co jest dobre i czyste. Niech ta cicha prośba, która teraz wypływa z mojego serca, zabierze ze sobą lęk, niepokój i rozpacz, które próbują mnie uwięzić. Proszę, abyś przemienił te ciężkie brzemię w łagodne promienie nadziei, jak światło przebijające ciemność, które pozwala mojemu duchowi się odrodzić. Poczuj, jak ciężar maleje z każdym słowem modlitwy, z każdym oddechem staje się lżejszy, a każdy myśl czystsza. O święty Michale, w poszukiwaniu jasności i prawdy powierzam się Tobie. Niech Twoja mądrość prowadzi mnie ścieżkami, na których nie ma miejsca na zamęt, gdzie moja dusza w końcu odnajdzie pokój. W każdej decyzji pragnę Twojego przewodnictwa, Twojego boskiego światła, które rozprasza wątpliwości uporczywie otaczające mój umysł. Proś, proś bez lęku, bo każda szczera intencja jest przyjmowana w blasku Bożym. Niech dzięki Twojemu wstawiennictwu ujrzę dalej niż moje ograniczenia, a jasność Bożej miłości świeci jak gwiazda przewodnia przy każdym moim kroku. Niech ta modlitwa będzie odrodzeniem mojego ducha, zaproszeniem do odnalezienia celu, który Bóg zasiał w mojej duszy.
Niech wewnętrzna siła, tak często zapomniana, wyłoni się teraz jak płomień rozpalony pośród chłodu prób. Tak jak Feniks odradza się z popiołów, pragnę, aby moja wiara była odnowiona, przemieniona, pełna nowej mocy. Pozwól, aby słowa tej modlitwy obudziły w Tobie odwagę, której nie znałeś, determinację, której świat nie zdoła zgasić. Udziel mi odwagi, by działać śmiało i z wiarą, nawet gdy strach próbuje zdławić moje marzenia i plany. Święty Michale, niech Twoje wstawiennictwo przypomina mi, że każdy krok podjęty w imię Boga jest zwycięstwem nad ciemnością, potwierdzeniem, że dobro zawsze zwycięża. Niech inspiruje mnie do pewnego marszu, bo z Twoją ochroną nic nie jest nie do pokonania. Niech odwaga stanie się fundamentem każdej decyzji, a dzięki Twojej obecności moje życie stanie się świadectwem siły, którą znają tylko serca całkowicie oddane Bogu. Święty Michale Archaniele, niech Twoja potężna obecność będzie moim przewodnikiem w każdej chwili, otaczając mnie ochroną, wiarą i odwagą. Niech wszyscy, którzy słuchają i wznoszą swoje błagania, poczują pewność, że dzięki Twojemu wstawiennictwu strach się rozprasza, a nadzieja odradza. Kroczmy w stronę światła, wspierani Twoją ochroną, pewni, że boska miłość przemienia wszystko, co nas trapi. O święty Michale Archaniele, obrońco udręczonych dusz, z ciężkim i zmęczonym sercem przychodzę do Ciebie, szukając ulgi i uwolnienia od emocji, które tak mnie dręczą. Pośród rozpaczy, strachu, który często po cichu mnie pochłania, wołam o Twoją ochronną obecność. Czy czujesz te cienie, które otaczają serce? Ściskają, przytłaczają, lecz dzisiaj, dzięki Twojemu potężnemu wstawiennictwu, błagam, uwolnij mnie od lęku, który mnie więzi i przemień te łańcuchy smutku w promienie światła i nadziei. Niech każde słowo tej modlitwy będzie boskim balsamem, który uspokaja mój umysł, ucisza serce, abym mógł poczuć Twoją kojącą obecność jak pewny i ochronny uścisk. Święty Michale, Ty, który stawiłeś czoła i pokonałeś siły zła, pomóż mi przezwyciężyć lęki, które mnie paraliżują i ciemność, która próbuje przeniknąć moje dni. Znasz ten strach, który odbiera głos i ściska serce? Niech dzięki mojej wierze w Ciebie odnajdę odwagę potrzebną, by stawić czoła każdemu wyzwaniu, które pojawia się na mojej drodze. Udziel mi łaski całkowitego zaufania Bogu, nawet w najciemniejszych momentach, bo Twoje światło jest zawsze obecne, przypominając mi, że boska ochrona nigdy nie opuszcza tych, którzy oddają się Bogu.
Wzmocnij moją wiarę, święty Michale, i odnów mojego ducha, aby nawet gdy nadciąga burza, mógł iść pewnie, czując Twoją siłę u swego boku. O Archaniele Światła, Ty, który jesteś latarnią nadziei pośród rozpaczy, pomóż mi uwolnić emocje, które mnie wiążą. Niech rozpacz, która czasami mnie ogarnia, przekształci się w impuls do wzrostu, nauki i odrodzenia. Czy czujesz ciężar, który nosi serce? Pozwól, abym otworzył serce i umysł na pokój, który tylko Ty możesz przynieść. Niech każdy oddech będzie aktem wiary, westchnieniem ulgi, gdy powierzam Tobie swoje troski, wiedząc, że w Twoich rękach rozpuszczą się, stając się siłą i determinacją. Święty Michale, prowadź mnie w chwilach wątpliwości i niepewności, gdy moja wizja się zaciemnia, a droga kryje się w cieniach. Rozświetlaj swym światłem każdą decyzję, którą muszę podjąć, abym potrafił dostrzec prawdę i oddalić iluzje, które mnie mylą. Ile razy stajemy przed trudnymi wyborami? Niech będę zdolny rozpoznać, co jest prawdziwe i znajdę mądrość, by działać z miłością, wiarą i odpowiedzialnością. Niech Twoje światło pozwoli mi patrzeć poza trudności, wiedząc, że każde wyzwanie kryje w sobie szansę na przemianę. Pomóż mi zaufać, że rozwiązanie zawsze jest w zasięgu tych, którzy szukają z szczerością i pokorą. Odnów, o święty Michale, mojego ducha i moje połączenie z Bogiem. Niech w każdej chwili odczuwam obecność Boga, a to połączenie niech mnie wzmacnia i sprawia, że ponownie odkrywam swój cel. Ile razy się gubimy, prawda? Zagubieni w okowach strachu i niepewności. Lecz dzisiaj, z Twoją ochroną, proszę Cię, pomóż mi odnaleźć radość życia, nawet gdy pojawiają się trudności. Niech każda modlitwa będzie jak promień światła, każda wypowiedziana słowo mostem do odnowy, pozwalając, by boska obecność rozświetliła moje wnętrze i wskazała drogę. Inspiruj mnie, święty Michale, abym działał odważnie, nawet pośród burz życia, abym potrafił przekształcić rozpacz w działanie, podejmując kroki, które zaprowadzą mnie na drogę przezwyciężenia. Niech pamiętam, nawet gdy strach próbuje uciszyć moją nadzieję, że siła do pokonania przeszkód jest we mnie. Z Twoją ochroną jestem w stanie zwyciężyć. Niech moja determinacja stanie się skałą, pewnością, że z Twoim wstawiennictwem jestem wspierany i kochany przez boską łaskę.
Niech ta wiara nigdy we mnie nie gaśnie, a ja odważnie kroczył ku pokojowi i nadziei, które tylko Twoje światło może dać. O święty Michale Archaniele, niebiański obrońco, spraw, abym mógł być odbiciem Twojego pokoju i odwagi, przekazując wokół światło, które od Ciebie pochodzi. Dzisiaj przychodzę do Ciebie, szukając Twojej obecności i ochrony, aby każdy dzień był przeżyty z odnowioną wiarą, niezachwianą nadzieją i miłością, która rozkwita dzięki Twojej sile. Niech Twoja obecność będzie niewidzialnym płaszczem, zawsze prowadzącym mnie ku prawdzie, oddalającym strach i oświetlającym każdy krok mojej drogi. Święty Michale, przyjmij moją prośbę i pomóż mi, aby każdy gest i słowo były narzędziem pokoju. Panie Boże, pośród życiowych burz wznosimy nasze głosy w modlitwie, błagając o wstawiennictwo świętego Michała Archanioła, który swą mocą stoi niczym tarcza przeciwko cieniom nas otaczającym. Niech Jego boska obecność otoczy nas, oddalając wszystko, co nas dręczy, wiąże ze strachem i wątpliwościami. Przyzywając Jego imię, pragniemy poczuć bezpieczeństwo i pocieszenie, jakich doświadcza się pod ochroną strażnika, obrońcy, który staje pomiędzy nami a złem, które nas osacza. Czy czujesz tę siłę wokół siebie? Niech Jego miecz światła i odwagi przetnie więzy, które nas wiążą z ciemnymi myślami, prowadząc nas do bezpiecznego miejsca, gdzie króluje pokój. Ufamy, święty Michale, że Twoje wstawiennictwo wzmacnia naszą wiarę w chwilach próby. Niech Twoja obecność będzie iskrą, która inspiruje nas do patrzenia ponad przeciwności, pozwalając, aby ufność w Boga stała się latarnią na naszej drodze. W każdej chwili słabości pomóż nam pamiętać, że jesteśmy podtrzymywani przez boskie ręce, a to dzięki naszej wierze odnajdujemy odwagę, by iść naprzód. Gdy rozpacz próbuje nas osłabić, niech pokój płynący z Twojej obecności nas otoczy, a my będziemy wytrwale kroczyć z ufnością w sercu. Napisz w komentarzach to, co powierzysz świętemu Michałowi, aby ciężar Twej duszy zaznał ulgi w tej modlitwie. Święty Michale, pomóż nam rozluźnić więzy emocji, które nas więżą. Niech rozpacz przekształci się w nadzieję, a niepokój w spokój. Niech każda modlitwa, którą wznosimy, uwalnia ciężar, jaki nosimy, a Twoja obecność będzie niczym łagodny wiatr, który rozprasza ciemne chmury wokół nas.
Niech dotyk Twojej oczyszczającej energii pomoże nam kroczyć przez świat z lekkim sercem, gotowym przyjąć błogosławieństwa, które Pan ma dla nas. O Michale, gdy zamęt i niepewność zaciemniają nasze myśli, niech Twoja mądrość będzie światłem, które nas prowadzi. Modląc się, pragniemy odnaleźć jasność pośród chaosu, a Twoje wskazówki niech zawsze prowadzą nas ku dobru. Niech każda wątpliwość zostanie rozwiana przez Twoje światło, a my zobaczymy drogę z pewnością, że jesteśmy pod Twoim przewodnictwem. Zaufanie do Twojego prowadzenia daje nam siłę, by wierzyć, że boska mądrość jest zawsze w zasięgu serc, które Cię poszukują. Dziękujemy, święty Michale, za dar duchowego odrodzenia. Niech dzięki tej modlitwie odnajdziemy naszą istotę, ponownie odkryjemy cel, jaki Bóg nam dał i siłę, która mieszka w każdym z nas. Twoja obecność niech pozwoli nam porzucić lęki, które nas ograniczają, inspirując do życia pełnego odwagi i determinacji. Niech nasza dusza odnawia się każdego ranka, gotowa stawiać czoła wyzwaniom z odwagą i wiarą. Niech modlitwa do świętego Michała Archanioła popycha nas do działania. Umocnieni Twoim wstawiennictwem, kroczmy z pewnością, że Twoja ochrona jest przy nas i że dzięki wierze i nadziei możemy pokonać każdą przeszkodę, którą życie przed nami stawia. O święty Michale Archaniele, obrońco tych, którzy mierzą się z mrokami, dzisiaj, w czasach próby, przychodzę do Ciebie w poszukiwaniu odnowy i siły. W najtrudniejszych momentach, gdy ciężar rozpaczy i wątpliwości mnie otacza, natchnij mnie do działania z odwagą, przekształcając każdy strach w źródło determinacji. Niech nasze czyny i nasza wiara staną się latarniami nadziei dla tych, którzy również cierpią, rozprzestrzeniając światło i pokój, które płyną od Ciebie. Niech Twoje wstawiennictwo, potężny Archaniele, przypomina mi, że nawet w najciemniejszych chwilach jestem zdolny unieść głowę i iść naprzód, prowadzony światłem prawdy i sprawiedliwości. O święty Michale, strażniku dusz, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem, prosząc, abyś odnowił mojego ducha i oświetlił drogę, która mnie czeka. Niech Twoja obecność przyniesie mi pewność, że przez modlitwę mogę sięgnąć siły, która mieszka we mnie i uwolnić się od wszelkich kajdan strachu i rozpaczy.
Niech Twoje światło, o Archaniele, rozproszy wątpliwości, które mnie otaczają, rozjaśniając moje myśli i przynosząc spokój w moich decyzjach. Pomóż mi pamiętać, że nawet pośród życiowych burz jest pokój w zaufaniu Tobie i boskiej opatrzności. Niech kroczenie, jak nieustraszony wojownik, stanie się moim udziałem, stawiając czoła każdej przeciwności z przekonaniem, że Twoja obecność to niezachwiana tarcza przeciwko siłom, które próbują odwieść mnie od ścieżki światła. Pozwól mi, o święty Michale, uwolnić się od emocji, które mnie więżą, przekształcając rozpacz w nadzieję, a niepokój w spokój. Niech poczuję lekkość ufności rozkwitającą w moim sercu, pewny, że szukając Twojego wstawiennictwa, jestem połączony z większą siłą, która wzmacnia i dodaje odwagi na mojej drodze. Pomóż mi odpuścić wszystko, co uniemożliwia mi pójście naprzód, i niech każda łza, którą wylewam, staje się lekcją i mądrością. Niech każdy mój oddech będzie aktem zawierzenia, wierząc, że ciężar zmartwień rozpuszcza się w Twojej obecności, czyniąc mój duch lekki i gotowy na to, co życie jeszcze przyniesie. O Archaniele odwagi i determinacji, natchnij mnie do odnalezienia siły do działania, nawet gdy strach szepcze w moich myślach. Niech przez modlitwę odnajdę motywację potrzebną, by zamienić rozpacz w działanie, a niepewność w cel wzrastania. Niech każdy krok, który stawiam, będzie prowadzony Twoją opiekuńczą ręką, a ja nie tracę z oczu wyższego celu, który we mnie mieszka, choćby wyzwania się mnożyły. Przyzywam Twoją ochronę, święty Michale, i czuję się wzmocniony, wiedząc, że w tej walce przeciw rozpaczy nie jestem sam. Dzięki Tobie pokonuję bariery, a moja wiara staje się światłem rozjaśniającym mrok. Niech Twoja stała obecność, o Archaniele, przypomina mi, że jestem silniejszy niż mogę sobie wyobrazić i że prawdziwa odwaga nie polega na braku strachu, lecz na decyzji, by stawić mu czoła z wiarą. Święty Michale, niech ta modlitwa będzie hymnem duchowego odrodzenia, rezonującym w każdej mojej komórce. Niech Twoje światło podnosi mnie, nawet gdy wszystko wokół wydaje się rozpadać, przynosząc pewność, że z Tobą mogę powstać, stawić czoła trudnościom i iść naprzód z odwagą i determinacją. O święty Michale Archaniele, w Tobie szukamy nie tylko obrońcy, ale i wiernego przyjaciela, który kroczy u naszego boku, prowadząc nas ścieżkami światła i miłości.
Niech każdego dnia odnajdujemy nowe możliwości przemiany. Niech rozpacz, która często nas odwiedza, zostanie przekształcona w żywą nadzieję, a strach, cicho obecny, przekształci się w niezachwianą wiarę. Niech każdy krok będzie dowodem naszego zaufania do Twojej opieki i nieustannego wsparcia, przypominając nam, że w tej drodze nigdy nie jesteśmy sami. O Wszechmocny Boże, pośród burz, które życie nam przynosi, zwracamy się do Ciebie z sercami pełnymi błagania i wiary. Przyzywamy obecność chwalebnego świętego Michała Archanioła, niezłomnego obrońcy dusz i odważnego wojownika przeciw siłom zła. Niech jego boskie światło, tak potężne, otoczy nas teraz, odpędzając cienie próbujące osaczyć naszego ducha, wątpliwości nękające nasze myśli i lęki, które więżą naszą wolę, by iść naprzód. Niech ta modlitwa do świętego Michała Archanioła będzie naszą tarczą, chroniącą nas przed wszelkimi negatywnymi energiami i chwilami rozpaczy. Niech, wznosząc nasz głos w modlitwie, poczujemy bezpieczeństwo płynące z góry, w pewności, że jesteśmy pod Twoją opieką, chronieni przez tego, którego Bóg posłał dla naszej ochrony. Panie, umocnij naszą wiarę poprzez tę modlitwę. Niech każde wypowiedziane słowo będzie pewnym krokiem ku pełnemu zaufaniu do Ciebie i wstawiennictwa świętego Michała, Twego wysłannika. W każdej chwili udręki i zwątpienia otocz nas pewnością Twojej obecności, niczym boski płaszcz, który uspokaja nasze niespokojne serca. Niech przywołując świętego Michała, potrafimy wznieść naszą nadzieję i stawić czoła wyzwaniom z odnowioną odwagą, wiedząc, że nigdy nie jesteśmy sami. Niech siła i ochrona, które święty Michał symbolizuje, staną się latarniami na naszej drodze, prowadząc nas nawet wtedy, gdy cienie się zbliżają. Nasze serce, o Panie, jest często polem bitwy, przepełnione trudnymi emocjami jak rozpacz, niepokój i strach. Wołając do świętego Michała Archanioła, pragniemy uwolnić się od tych ciężkich brzemion, pozwalając, by światło nadziei przeniknęło głęboko do naszej duszy. Niech moc tej modlitwy nas przemienia, rozpraszając ciemne chmury wokół nas i zastępując je lekkością, która przybliża nas do Ciebie. Niech pod czujnym spojrzeniem świętego Michała zdołamy pielęgnować radość i spokój, znajdując pokój nawet pośród przeciwności, które pojawiają się w naszym życiu. O święty Michale, prowadź nas w poszukiwaniu jasności i mądrości. Gdy wokół nas szerzy się chaos, a niepewność nas otacza, błagamy Cię, rozjaśnij naszą drogę.
Niech Twoje światło odpędzi wątpliwości, które próbują nas sparaliżować, abyśmy w każdej podjętej decyzji mogli odczuwać Twoje przewodnictwo, przynoszące rozeznanie i pokój pośród zamętu. Niech Twoja interwencja, święty Michale, pomoże nam dostrzec poza bieżącymi okolicznościami, wierząc, że boskie plany, choć czasem ukryte, prowadzą nas ku dobru i prawdzie. Na naszej duchowej drodze nieustannie poszukujemy odnowy. Niech ta modlitwa do świętego Michała Archanioła pozwoli nam ponownie odnaleźć naszą istotę i przypomnieć nam nasze powołanie, że jesteśmy dziećmi Boga, powołanymi do światła i prawdy. Niech dzięki Twojemu wstawiennictwu, święty Michale, to duchowe odnowienie nas wzmacnia, dając nam odwagę potrzebną do pokonania lęku i odnalezienia wewnętrznej siły, która mieszka w każdym z nas, siły zasilanej wiarą i podtrzymywanej przez szczere oddanie. Panie, obdarz nas odwagą do działania w trudnych czasach. Niech modlitwa do świętego Michała Archanioła inspirowała każdego z nas do powstania i przekształcenia rozpaczy w niezłomną determinację. Niech z odwagą i ufnością stawiamy czoła wyzwaniom, które się pojawiają, wiedząc, że ochrona i obecność świętego Michała towarzyszą nam na każdym kroku. Niech nasze czyny staną się żywym wyrazem naszej wiary, a my będziemy narzędziami światła i nadziei dla tych, którzy również mierzą się ze strachem. Niech, przywołując świętego Michała Archanioła, będziemy pamiętać, że prawdziwa siła przejawia się w działaniu z celem i miłością, nawet w obliczu największych przeciwności. Niech każdy z nas odnajdzie odwagę, czując obecność Archanioła i przekształci tę moc w światło dla naszego życia oraz życia tych, którzy nas otaczają. Tak więc, Panie, kończymy naszą modlitwę z wdzięcznością za Twoją ochronę i za potężne wstawiennictwo świętego Michała Archanioła. Wszystkich, którzy tutaj szukają pokoju i odnowy, zapraszamy. Zostawcie swoje intencje w komentarzach, abyśmy wspólnie wzmacniali naszą wiarę. Zasubskrybuj, aby ta wiadomość nadziei mogła dotrzeć do innych udręczonych serc. Niech pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów teraz i na zawsze. Amen.